Cześć Ewa.
Cześć.
Na samym początku naszej rozmowy wyznanie.
Dobra. <laughs>
10 lat się po prostu do tego zbierałem.
No.
Słuchaj, wiesz, że byłaś moim crushem z dzieciństwa?
Nie.
Tak.
Nie wierzę w to.
Plakaty, płyty, byłem totalnie zakochany.
Naprawdę?
Byłaś dla mnie ideałem dziewczyny.
I co się stało?
O nic, no, znalazłaś sobie męża i po prostu musiałem iść szukać dalej.
Gdzie to się zniszczyło? Okej.
Ale tak, z tobą spędziłem swoje dzieciństwo, to bardzo piękne lata.
Bardzo miło, dziękuję, <laughs> dziękuję.
Proszę bardzo.
Dziękuję serdecznie. To jest miłe.
Miło było cię zobaczyć na konferencji L'Oreal. Moim zdaniem dokonali bardzo dobrego wyboru. Bardzo dobra ambasadorka. Jak zareagowałaś, jak dostałaś propozycję?
Też tak uważam. <laughs> Bardzo miło, w sumie to mój drugi rok już z L'Orealem i się cieszę bardzo, bo jak dostałam właśnie informację o tym, jaka kampania się szykuje, to mówię, jest, to jest po prostu totalnie mój rejon, totalnie to, w czym czuję się dobrze, to, co chcę też poprzez swoje piosenki jakby dawać ludziom, zresztą cała płyta Umami, ciało i tak dalej, to jest to, z czego potem czerpaliśmy do tego filmiku, który tam mówiłam sobie swoje przekazy, więc jakby to jest totalnie coś, co wynika z mojego repertuaru i z mojego postrzegania świata, więc to jest dla mnie totalnie naturalne i co na przykład się mega cieszę, że też nagrywaliśmy takie spoty do radio, gdzie wiesz, cały czas mamy jingle, dużo muzyki, wszystko cały czas ktoś gada. I teraz wszystko się zatrzymuje, wyłącza i jest po prostu minuta gadania, bez muzyki, właśnie o tej wartości, więc to jest według mnie fajne i po prostu takie przełomowe. Bardzo mi się to podoba.
Dzisiejszej konferencji przyświecały dwa hasztagi. Pierwszy, lekcje wartości, drugie, jesteś tego warta. Skupmy się od lekcji wartości. Jakie wartości dla ciebie w życiu są najważniejsze teraz, w tym momencie?
Wiesz co, na pewno rodzina tak długo trwało, ale to na pewno jest najważniejsze. Ale też postanowiłam w tym roku właśnie, że dużo poświęcę sobie, takiej pielęgnacji siebie, w ogóle zrozumienia siebie, jak co u mnie działa i tak dalej. Więc przed 30, wiesz, tak chciałabym się pozbierać po prostu z różnych względów, więc to jest dla mnie fajne, że też po prostu tak trochę w tym haśle jestem tego warta, pod tym kątem. I co jest dla mnie, no, że tak rodzina, tak wiesz, to cały czas krzyczy, jest najważniejsze dla mnie chyba. Nie jestem w stanie powiedzieć nic innego.
A na którym miejscu jest praca i kariera u ciebie w życiu? To jest pierwsza trójka, czy trochę dalej?
Bardzo... Tak, na pewno tak, bo wiesz co, moja praca jest moim największym hobby, więc jak ktoś pyta, co ja lubię robić, to po prostu lubię śpiewać, lubię jeździć koncerty, więc to totalnie jest dla mnie bardzo ważne. Też dlatego staram się cały czas to, wiesz, godzić z życiem rodzinnym, więc to jest dla mnie bardzo ważne, bo uważam, że to jest totalnie moją częścią. Jak ja śpiewam od 12 roku życia, to jest dla mnie, że Ewa jest po prostu śpiewanie z połowy, wiesz, tak totalnie. Więc to jest też dla mnie bardzo ważne, tak.
Ty w swoim życiu dość dużo przeżyłaś przez media, bo media, wiesz, oceniały większa, mniejsza.
Też.
Ile razy myślałaś, że nie jesteś tego warta, posługując się hasłem L'Oreal?
Mhm.
Jakoś nigdy nie dałam się zupełnie, wiesz, zwalić z nóg, tak mi się wydaje. Dużo kobiet tak ma. U mnie to jest takie widoczne, bo teraz już też trochę ta ciało pozytywność i cały jakby taki body positive kierunek ostatnich lat też mocno temu pomaga. I już też czuję się, że nie jestem w tym sama. Ale naprawdę z tych, wiesz, 8-10 lat temu to tak czułam się taka osamocona trochę w tym, że nie wyglądam do końca tak jak dziewczyny z plakatu, jak powiedziałam w tym filmiku. Więc teraz już to też czuję, że nie sama się z tym zmagam, z tym ocenianiem. To jest po prostu normalne, codzienne i ja jakoś już mam taką, jak to się nazywa?
Skórę twardą?
No tak, skóra twarda. Po czesku to jest hrosikuzie.
No to po polsku to jest twarda skóra.
Twarda skóra.
Ty byłaś taką pionierką trochę tego body positive.
No
Czujesz się, że trochę zrobiłaś dla tego nurtu?
i mam nadzieję. Mam nadzieję.
Podczas panelu dyskusyjnego powiedziałaś, że ty nie wierzysz w siebie.
Nie, że mam takie dni, kiedy, wiesz, nie, jakby ogólnie z siebie wierzę bardzo, na pewno częściej wierzę niż nie wierzę, bo mam takie zdrowe z domu wyniesione, wiesz, że jestem tego warta i to jest super, ale są takie dni, gdzie mówię, nie, no w ogóle bez przesady, w ogóle dlaczego ja, wiesz.
A, okej, dobra. Mhm. No i co ci wtedy pomaga?
Chyba tylko takie utożsamienie się z tym, że to jest tylko okres, albo tylko ten jeden dzień i po prostu jest okej mieć zły dzień, jak śpiewa Agnieszka Chylińska, wiesz, mam zły dzień, <laughs> po prostu. I to też jest okej, po prostu tylko nie przyswajasz, że ta emocja jest, że ta emocja jest tobą, że i ty jesteś zły i nie jesteś wystarczający. Po prostu masz tylko taką emocję teraz i ona się zmieni, jutro będzie inaczej. I jakby przyjąć taki stan rzeczy jest spoko, tak mi się wydaje.
Wszyscy widzieli spot L'Oreal. To nie jest temat plotkarski, tylko ty tam o tym mówisz, że ciąża bardzo pomogła ci, żeby siebie zaakceptować.
Tak, tak.
W jaki sposób?
Wiesz co, pokazało mi, że to ciało, co wszystko potrafi wytrzymać, znieść, co da radę zrobić, że nie jest po to, by cieszyło oko kogoś innego. To nie jest jego pierwotne znaczenie.
Mhm.
Przede wszystkim ono służy mi i pokazało mi, jak jest doskonałe i jak powinnam go doceniać. I dopiero potem zaczęłam bardzo go naprawdę lubić, jeszcze bardziej doceniać i jak ktoś mi mówi, że nie jestem wystarczająco, wiesz, taka czy siaka, to mówię, wiesz, przeżyłam poród, wiem, o czym mówię, jakby moje ciało jest super, <laughs> wiesz, odczep się, więc jakby mam takie po prostu polubienie siebie. A to nie jest takie, że wiesz, że patrzę na siebie, siadam i mówię, kurde, jestem zajebista. Nie, absolutnie nie. To jest po prostu takie tylko zrozumienie, polubienie, czasami bardziej niż polubienie, akceptacja, czasami tylko powiedzenie, jest okej, a czasami mam tak, jest super. Po prostu Chodzi tylko o to, że nie musisz codziennie z siebie sikać w majtki, ale po prostu jakby akceptujesz, jak jest i polubisz to.
Polscy fani czekają na październik. W październiku przyjeżdżają do Warszawy.
Tak.
Koncert urodzinowy. Na jakim etapie jest przygotowanie tego koncertu?
Słuchaj.
Bo najpierw jest w Czechach, czyli tam masz taką trochę próbę, a później w Polsce jest tak jakby generalny występ.
Tak. Tak, <laughs> Tak.
Co będzie?
Tylko wiesz co, jest troszkę inaczej, bo ten czeski koncert będzie inaczej budowany, bo jest w innym pomieszczeniu zupełnie i tak dalej, więc to będą dla mnie dwa oddzielne eventy. Do tego w Polsce mam takie utwory jak Echo z KNM, Pełnia i tak dalej, których nie ma w ogóle w Czechach, więc będziemy się przygotować oddzielnie. I już nad tym pracujemy, bo się mega cieszę na ten koncert. To jest jedyna okazja w tym roku w sumie w Polsce koncertowo mnie zobaczyć, bo w tym roku lato spędzam w Czechach. Więc jestem dużo w studio, dużo piszę nowych piosenek, żeby jeszcze przed koncertem pokazać, co mi się w głowie i w sercu dzieje. No i 28 października mam nadzieję, że wszyscy wpadamy do Progresji i bawimy się to tak totalnie.
No wpadamy, ty robiłaś osiemnastkę, teraz jest 30.
<laughs> To jest straszne.
Czym się różni osiemnastka od 30? Mówię już o takich kwestiach artystycznych tego, co pokażesz na koncercie, nie? Bo ludzie już czekają, ciebie nie było, są głodni ciebie.
No.
Czego można spodziewać się po tym koncercie? Jaka teraz jest Ewa, porównując to z osiemnastką, która też była w Polsce?
Ojej. Wiesz co, zupełnie, zupełnie chyba inna dojrzała. Jest, myślę, cały czas tak energiczna. Jest cały czas taka trochę pierdolnięta też na scenie. Lubię, jak się tam dużo dzieje, lubię, jak jest naturalnie, lubię, jak jest troszkę humor, dowcip, jak jest po prostu też moc. Ale myślę, że jest bardziej muzykalnie, muzycznie. Będą goście, będzie taki gospel, który zabieram ze sobą, więc naprawdę myślę, że będzie bardzo energicznie, ale też przejmująco. Ja lubię się jakby poruszać na tych dwóch platformach, że albo jest tak, że chwyta za serducho, jest emocjonalnie i bardzo naturalnie i tak mega autentycznie, albo jest taki mocny, moc po prostu. Energia i moc.
Niestety lato spędzasz w Czechach.
Na czeskich koncertach, tak.
Żaden polski festiwal, ani Sopot, ani Opole. Dlaczego?
Nie wiem w sumie, czy tak do końca <laughs> jeszcze tak jest.
To pewnie ten Sopot, ten sierpniowy, może coś być.
<laughs> Coś tam nie wiem jeszcze do końca, ale takich plenerowych koncertów postanowiłam w tym roku w Polsce nie robić właśnie, bo miałam w zeszłym roku trasę Umami w klubach, która mi się mega spodobała i chciałam właśnie zrobić ten wyjątkowy koncert urodzinowy na 30, na który zapraszam i pójść bardziej właśnie w takim kierunku, ale co nie jest w tym roku, myślę, że o tym bardziej otwiera możliwość w przyszłym roku, więc ja mam nadzieję, że znowu w przyszłym roku będę bardzo miała obfity repertuar koncertowy dla polskich fanów.
Mhm. To już tak kończąc tę rozmowę, czy polscy fani atakują cię?
<gasps> O nie, aha, nie czuję tak.
Za to, że, znaczy może złego słowa użyłem, że jesteś tam, nie jesteś tu.
Wiesz co, jak będę tu, to będą atak...
Spotykasz się z nerwami fanów?
Chyba nie bezpośrednio, na pewno one gdzieś sobie są w internecie, pewnie tak. I to jest chyba naturalne, bo Jak jestem dużo w Polsce, to Czesi, wiesz, cały czas jesteś w Polsce, a jak tu, to zawsze tak, to zawsze ktoś jest trochę mniej zadowolony.
Dawaj do Czech. Dawaj do Polski.
Musiałabym tak stać w tym Cieszynie na moście, wiesz, jedna noga tu, jedna tu.
Mm?
W każdym razie mam też takie spotkanie z fanami, organizujemy, więc ja się staram być z nimi w kontakcie bardzo na socialach, na właśnie tych koncertach urodzinowych. Szykujemy też jeszcze takie spotkanko z nimi, więc nie można być po prostu siedzieć jednym tyłkiem na dwóch krzesłach. I jeżeli mam to szczęście, że przez 17 lat, wiesz, śpiewam na dwóch rynkach, to po prostu czasami jest tak, że jest mniej więcej tu, czy mniej tu i odwrotnie. Ja przez długie lata miałam tak, że było mniej więcej w Polsce, mniej w Czechach, to teraz po prostu akurat tak się odwróciło, że tam moja płyta miała jakby świetne sukcesy, więc trochę tam teraz odnoszę fajny czas. No i też powiem szczerze, że jak jestem tam, mam dzieci, wiesz, to dla mnie to jest bardzo fajne, że mogę być więcej z nimi i mam po prostu bliziutko, a myślę, że w przyszłym roku, jak już moje dzieci trochę podrosną i tak dalej, to otwieramy, wiesz, się szeroko, jak wiolonczelistka.
<laughs> To ostatnie pytanie.
Na polski <laughs> rynek z koncertami letnimi.
To ostatnie pytanie, w jakim języku mówisz w domu?
Wiesz co, ja mówię gwarą cieszyńską, czyli jakby po polsku, ale gwarą, <laughs> jeżeli wiesz, o co chodzi.
Mhm, czyli do dzieci mówisz po gwarze cieszyńskiej?
Taką cieszyńską. Polski, tak, gwary cieszyńskiej, tak. Jak moi rodzice mówili do mnie, no. A mój mąż znowu po czesku, więc jakby moje dzieci mają dwujęzycznie.
Nawet trzy. Polski, gwara, czeski.
No, polski tak, muszę więcej tego polskiego. Polski to na razie tylko w bajeczkach, ale ja jak się staram się mówić bardzo po polsku, ale jednak ta gwara jest po prostu tak we mnie, wiesz, zakorzeniona, tak mówią do mnie moi rodzice, że to jest polski, ale taki bardziej, no wiesz, tam śląski, no. <laughs> Po śląsku.
Wskażmy tu jeszcze osobę, która to zorganizowała. Podczas konferencji L'Oreal padło, że 6000 reklam w ciągu dnia trafia do nas.
No.
Od ciebie praktycznie żadna i żadna z dzieckiem, bo czasem jak kobieta zachodzi w ciążę, rodzi dziecko, cieszy się, kurde, będzie kasa. Dlaczego nie zarabiasz na dziecku?
No nie zarabiam na dzieciach, no, tak mam. Niech każdy robi jak chce, ale ja tak postanowiłam, że nie chcę ich w ogóle wciągać w ten świat, wiesz, jeżeli się sami kiedyś zdecydują, ich opcja, ale jakby bez pytania, kiedy nie mogą oni odpowiadać, nie chcę ich wciągać w ten świat. Śpiewam i cieszę się z tego, że mogę zarabiać na życie inaczej, niż żebym była zmuszana, wiesz, do tego wykorzystywania ich wizerunku, no.
A dostałaś propozycję, żeby zareklamować pampersy, coś tam, coś tam?
Tak, ojej, od razu, jak byłam w ciąży. Jasne. To pewnie każda taka, wiesz, osoba publiczna, która zachodzi w ciążę, to od razu, wiesz, lecą pieluchy i tak, wiesz, wszystkie rzeczy świata.
No tak, bo to gorący okres.
I jakby to rozumiem, bo tych rzeczy jest dużo i mamy potrzebują też wiedzieć, co wybrać, ale ja po prostu akurat tak mam, że rzeczy dziecięce po prostu kupuję, no i tyle.
Bardzo mi się to podoba, dziękuję ci bardzo za rozmowę.
<laughs> Dziękuję.
Czekamy na koncert, później zapraszamy do Polski za rok.
Do zobaczenia w październiku.
Dziękuję bardzo, trzymaj się, cześć.
Cześć.